Beata Rzemieniuk, dzień dobry. Dziś kamery TVP Kraków są w Starym Sączu. Dlaczego? Bo tu odbywa się Agropromocja 2024, a jest to wydarzenie, które ma swoją tradycję i historię. I właśnie w tej chwili będziemy o tym mówić wraz z zaproszonymi gośćmi. Witam panów bardzo serdecznie. Na początku pan Bronisław Dudka, dyrektor Małopolskiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego. Jest z nami również pan profesor Marcin Rapacz, prorektor do spraw nauki Uniwersytet Rolniczy w Krakowie. Jest również pan doktor Tomasz Jacek, dyrektor Instytutu Zootechniki, Państwowy Instytut Badawczy.
Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry Państwu.
I pan Tadeusz Zaręba, starosta nowosądecki.
Dzień dobry Państwu.
A zatem panowie, przechodzimy do meritum. Słońce świeci, przepiękna pogoda, już tłumy w Starym Sączu. Ta impreza ma swoją tradycję, organizowana jest po raz 32, ale co, panie dyrektorze, tym razem przygotowaliście? Czym chcecie zaskoczyć?
Tym razem może nie tyle chcemy zaskoczyć, ale zaoferować znacznie więcej niż za każdym razem. Jest znacznie więcej wystawców, jest ich około 250 już w tej chwili na placu. Także naprawdę jest co oglądać. Jesteśmy dalej w tej samej branży, czyli rolnicy, otoczenie rolnictwa i konsumenci. I chcemy, żeby te trzy grupy tu spotkały się z bardzo dobrym skutkiem, zarówno ci, którzy chcą coś kupić, jak ci, co chcą zrobić jakieś interesy. Te dni nie są w żaden sposób podzielone, można przyjeżdżać cały dzień dzisiaj i cały dzień jutro.
A skupiając się teraz na informacjach, które będziemy kierować do konsumentów, dlaczego warto odwiedzić to miejsce? Dlaczego warto tu być?
Tutaj można zobaczyć bardzo wiele ciekawych rzeczy, zobaczyć, jak wygląda nasze rolnictwo, jak ono pracuje. Tutaj można kupić wiele rzeczy, tutaj można też zdegustować potrawy regionalne, które będzie taka możliwość przez całe 2 dni.
Bo to, co regionalne, to, co rodzime, to zdrowe. Czy wciąż trzeba to powtarzać i o tym mówić?
Powtarzać trzeba, dlatego że przy całym szumie informacyjnym, jeżeli o tym nie będziemy mówić, to ludzie zapomną, że to, co nasze tutaj, jest najlepsze. Dlatego hasło tej agropromocji, że produkt regionalny jest marką regionu, jest jak najbardziej aktualne.
Trzeba jeszcze ludzi przekonywać do tego?
Myślę, że są tacy, których trzeba przekonywać, ale są też tacy, którzy...
Albo przypominać.
Proszę?
<laughs> Albo przypominać.
Albo przypominać, ale są też tacy, którzy tu chętnie przyjadą zobaczyć, co jest jeszcze więcej i nowego. I naprawdę jest tu bardzo wiele ciekawych rzeczy. Sugerowałbym nawet, żeby sobie to rozłożyć na 2 dni, bo obawiam się, że w jeden dzień nikt nie jest w stanie wszystkich stoisk odwiedzić.
To proszę jeszcze nam powiedzieć, gdzie dokładnie jesteśmy.
Jesteśmy w Starym Sączu na placu obok Centrum rekolekcyjnego Opoka, <laughs> ale jest tu przepiękny, równy plac, mamy ładną scenę, mamy fajne środowisko, otoczenie. No i mamy przede wszystkim bardzo dobrą pogodę, którą zabezpieczał dyrektor ksiądz Paweł Broński.
Uczeni też tutaj są. Uczeni są po to, by troszeczkę porozmawiać właśnie z rolnikami, by wymienić się doświadczeniem, a może jesteście tutaj dla rolników, panie profesorze?
Jesteśmy tutaj dla rolników. Edukacja rolnicza jest niezwykle ważnym elementem. My na naszym uniwersytecie od tego roku na przykład oferujemy nowy kierunek kształcenia, doradztwo i administracja rolnicza, ale oprócz tego jest oczywiście szeroki wybór innych kierunków studiów. Współczesne rolnictwo jest na pewno dużym wyzwaniem dla rolników, bo z jednej strony są produkty regionalne, ale są też skomplikowane regulacje prawne, do których muszą dostosować się rolnicy. Są nowoczesne technologie w rolnictwie, rolnictwo 4.0, które wymagają specjalistycznej wiedzy i tutaj bez odpowiedniej edukacji, a przede wszystkim bez doradztwa rolniczego nie obędzie się, że jeżeli rolnicy chcą godziwe dochody mieć ze swoich gospodarstw, to niestety te elementy trzeba, niestety albo stety te elementy trzeba ze sobą łączyć.
I jesteście tu, żeby pomagać, żeby rozmawiać?
Tak, jak najbardziej. Jesteśmy tu, żeby pomagać, żeby rozmawiać, żeby nawiązywać kontakty. Na pewno zapraszamy do nas, do uniwersytetu wszystkich rolników, producentów z ewentualnymi problemami. Nasz uniwersytet bardzo szeroko współpracuje z otoczeniem społeczno-gospodarczym. Udaje nam się rozwiązywać cały szereg drobnych lub mniej drobnych problemów.
Zatem nie omijamy waszego stoiska. <laughs> Jesteście też tutaj, są uczeni. Nabiał, pieczywa, owoce, rośliny, ale są też w zagrodach zwierzęta, te rasy rodzime, panie doktorze. Jak bardzo musimy też zwracać na nie uwagę. Jaka to wartość?
To jest bardzo wielka wartość, bardzo cenna, głęboko wpisana w naszą kulturę, kulturę wsi, kulturę hodowli zwierząt. Rasy rodzime są to rasy, które odwiecznie były hodowane w miejscach ich występowania, są genetycznie dostosowane do środowiska, w którym przebywają, najlepiej wykorzystują paszę, są dostosowane do warunków chowu, hodowli, cechują się wysoką plennością, wysokimi cechami matczynymi, a przede wszystkim wysoką jakością produktów zwierzęcych od nich pochodzących. To właśnie jest to, co pani mówi. Mleko, mięso, Krowy ras rodzimych, takie cztery najbardziej popularne, to jest Polska czerwona, Polska czerwono-biała, Polska czarno-biała i Polska białogrzbieta. Mamy tutaj na naszym stoisku, zapraszam, produkty tych zwierząt, bo naszym zadaniem jest między innymi nie tylko utrzymywanie, nie tylko pamiętanie o tych rasach zachowawczych, żeby one istniały, żeby nie zostały wyparte przez rasy intensywnie hodowane, ale także kształtowanie świadomości konsumenta. Pokazanie, że produkty z tych ras są bardzo wysokiej jakości, charakteryzują się bardzo wysokimi walorami smakowymi, a także mają właściwości prozdrowotne.
I tu zdobędziemy wiedzę, gdzie zdobyć właśnie takie mięso. Chcę na talerzu mieć mięso z rasy rodzimej. Gdzie je kupić?
Tak, oczywiście. My jako instytut prowadzimy taki program certyfikacji polskiej rasy rodzimej. Dodajemy certyfikat Polska Rasa Rodzima. Bardzo proszę wypatrywać w sklepach produktów opatrzonych tym logiem i wtedy one na pewno będą pochodziły od naszych polskich ras rodzimych. Bo ja tu mówiłem teraz o krowach, tak, o bydle. Natomiast programem ochrony ras rodzimych w Polsce objęte jest ponad 117 tysięcy różnych gatunków osobników, różnych gatunków i ras. Są to m.in. krowy, bydło, świnie, króliki, a nawet pszczoły. Więc tutaj wszystkie te produkty opatrzone naszym logiem, certyfikatem rasa rodzima znajdują się w sklepach, są łatwe do rozpoznania i naprawdę zachęcam do skorzystania i do spróbowania tych właśnie wysokiej jakości produktów.
A jak już popróbujemy i zwiedzimy Agropromocję 2024, to pozostaje nam jeszcze region do zwiedzenia. Panie starosto, co trzeba tutaj zobaczyć?
Wszystko, pani redaktor, wszystko. Sądecczyzna jest piękna, najpiękniejsza w województwie małopolskim i ja bardzo się cieszę, że ta agropromocja trzecia po pandemii i trzecia w Starym Sączu organizowana jest właśnie tutaj, gdyż patrząc na to tak historycznie, to wszystko się tutaj zaczynało w Starym Sączu. Tutaj mieliśmy pierwsze jarmaki, pierwszy dekret Augusta III w 1072 roku dotyczący jarmaków środy na przemian Łącko-Stary Sącz. Tutaj były najsłynniejsze jarmaki konne, gdzie kupowano konie do kawalerii. Tutaj się odbywał handel towarów między Lwowem, Krakowem i Wiedniem. Także bardzo się cieszymy z tego powodu, że wróciliśmy tutaj. Bardzo wszystkich Państwa serdecznie zapraszam do zwiedzania Sądecczyzny. Pogoda jest piękna, no i mamy co zwiedzać. Bardzo serdecznie zapraszam.
A podczas agropromocji to pierwsze stoisko, które pan odwiedzi, to? Już się pan nad tym zastanawiał?
No, zastanawiam się nad winogronami. A jednak mam tam swoje jakieś pasje, więc winogrona bardziej mnie interesują i być może będą to pierwsze stoiska, które będę chciał obejrzeć, gdyż no, gdzieś tam w zalążku z tyłu jakaś taka pasja do winogron, do win.
A te produkty, które trzeba spróbować właśnie na Sądecczyźnie, co jest wasze? I tylko wasze?
Dzisiaj nasze, wszystko jest nasze. Dzisiaj korzystając z tego połączenia, to co wcześniej pani rektor mówiła, Sądeczyzny, na Sądecczyźnie, na agropromocji, nowoczesności, innowacji i tradycji, mamy pewność, że te wszystkie produkty są wysokiej jakości i są zdrowe. Nasze produkty, no to głównie jabłka, śliwy i pochodne tego produktu. Oczywiście mięso też, ale w mniejszym wydaniu, tak jak w innych częściach Małopolski, ale oczywiście wszystko jest tutaj.
Panie dyrektorze, to dla zdrowia trzeba tu być.
No bezwzględnie trzeba być. Chciałem jeszcze dodać, że siedząc obok mnie panowie są przedstawicielami współorganizatorów tej imprezy, tej agropromocji, czyli Uniwersytetu Rolniczego w Krakowie, Instytutu Zootechniki Państwowy Instytut Badawczy i Powiat Nowosądecki.
Dziękujemy bardzo za rozmowę, za poświęcony czas. Agropromocja trwa dziś przez cały dzień i jutro przez cały dzień. Nic tylko planować i nic tylko odwiedzać to miejsce, a my z kamerami wciąż tu pozostajemy. Proszę nas śledzić.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.